I keep falling, falling, falling for you. Wrong for so true, true.
Cześć kochani, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Przymierzymy dzisiaj kilka nowych rzeczy, które i kupiłam, i dostałam, więc na bieżąco będę Wam opowiadać ich historię. Na pewno będziecie pytać o te okulary. To są zwykłe zerówki z antyrefleksem, które kupiłam na AliExpress. Postaram się odnaleźć link i Wam zostawić na dole. Jakoś tak miałam ochotę dzisiaj właśnie je założyć. I tak, zaczniemy może od rzeczy, której mierzyć nie będę. Portfel. Prosiłam Mikołaja o portfel, nie przyniósł mi. Ja od wielu lat używam jednego portfela. On był prezentem, on był mega drogi i się zniszczył. I stwierdziłam, że ponieważ Mikołaj do mnie nie przyszedł z żadnym hojnym upominkiem, <laughs> to sama sobie kupię zwykły portfel. Zwykły, niezwykły, bo generalnie ja nie mogę mieć małych portfeli, uwielbiam duże. I tak się śmieję, że żeby pomieścić cały hajs, to muszę mieć duży. Oczywiście to jest żarcik. Ale tak, dlaczego lubię duże portfele? Dlatego, że mam bardzo dużo różnych kart i mój portfel musi mieć właśnie dużo skrytek na karty. Bardzo lubię oldschoolowe okienko na zdjęcia najbliższych. Dla wielu osób to jest przypał. Ja uwielbiam, od zawsze lubiłam portfele z tak zwanym okienkiem, a mój poprzedni właśnie nie miał okienka, więc fajnie będzie teraz wymienić. Mamy tutaj przegródkę na drobne, właśnie tak w środku. Dużo portfeli mi się podobało, ale takich, które miały tylko na zewnątrz, bo tutaj mamy na zewnątrz drugą przegródkę, więc możemy tutaj coś jeszcze schować. No mega praktyczne. To jest Guess, kupiłam go w gdańskim outlecie, w Designer Outlet Gdańsk i on kosztował 129. Tak, dokładnie. Jaka pamięć. 129 zeta. Także wygląda tak, naprawdę ładny kolor, neutralny, fajnie, że pokazuję do góry nogami. No i to jest ekoskóra, ale ona ma taką fakturę skóry safianu. Także to logo jest takie dyskretne, ładna czcionka, mega. Nie mogę się doczekać, aż przełożę sobie rzeczy do niego i będę go używać. No i teraz dalej, moi kochani, przechodzimy do zakupów z Levisa. Może ja od razu będę je mierzyć, bo wiem, że tak lubicie najbardziej. Nie lubicie czekać do końca, bo ostatnio was nawet o to pytałam. No o, to później, bo to jest mega dobra historia. Spodnie Levisa. Ja powiem wam, że wiele lat nie kupowałam u nich jeansów. Raczej nosiłam jeansy sieciówkowe i zdecydowałam się na taki model biodrówki. I to też jest taki, wiecie, powrót do przeszłości, bo czy w liceum, czy na studiach wszyscy nosili biodrówki, teraz wszyscy, prawie wszyscy noszą spodnie z wysokim stanem i ja również, bo one najładniej modelują sylwetkę, taką, którą ja mam akurat. Są wygodne, ekstra wyglądają z paskiem, no i trendowe.
Ale co te biodrówki mają w sobie takiego, to one niesamowicie modelują pośladki. Także zaraz je przymierzę i Wam powiem. To jest model 710 Super Skinny i one były za 199,90. Także dwie stówy za dobrej jakości jeans to myślę, że jest do przeżycia. Także mierzymy. Zacznę od tego, jak wygląda stan. No jak widać, on jest niski, ale nie też taki bardzo niski. Schylałam się wielokrotnie, żeby zobaczyć, czy nic mi tutaj nie widać, ale nie. Biodra wyglądają bardzo kształtnie. No z koszulką do środka może to wyglądać fajniej, albo pasek z dużą klamrą. No i pośladki tutaj, no moim zdaniem wyglądają naprawdę bardzo soczyście. Dżinsy doskonale wręcz opinają się na ciele, bo mają dużo stretchu. <laughs> Luis w ogóle nie jest zainteresowany. To jest długość 32, więc one są takie, no mogłyby być krótsze, 31 byłyby lepsze, no ale wiecie, jak jest w outlecie. Trzeba brać to, co nam się podoba, bo nam zaraz wykupię. Jakbym miała rozkminiać, czekać, aż <laughs> będą krótsze w moim rozmiarze, no to bym się pewnie nie doczekała. Są mega wygodne, fajnie się trzymają właśnie tutaj na biodrach, nie zjeżdżają mi, tak jak się schylam albo coś, no to nie robi mi się taki efekt takich bułek, wiecie, tutaj wystających z boków. Więc no mega udany zakup. Dobra, kolejna rzecz z Levisa. Ostatnio w ogóle mam jakąś zajawkę na tę markę. To jest bluza w pięknym kolorze. Nie mam w ogóle takich ubrań w szafie niebieskich, a one są mega twarzowe. Krótka bluza, tutaj z taką gumeczką, z kapturem, z czerwonym, wielkim napisem. Żałuję, że nie było XS-ki, bo bym wzięła dla mojej córki. Ja sobie wzięłam M-kę. I ona była przeceniona z 329 na stówę. Czyli stówa za taką bluzę, która jest naprawdę bardzo milusia i twarzowa. Myślę, że to jest super cena. No i te rzeczy Levisa jednak jak kupujemy, to mamy na wiele lat. A ja przyznam Wam, że już mówiłam Wam o tym przy ostatnim filmie, że jak posprzątałam szafę, to bardzo dużo bluz oddałam i wszystkie takie, wiecie, skulkowane, Hollistera, Gapa, to wszystko zostało przekazane dalej. Teraz sobie chowam koszuleczkę, ponieważ tak, to jest bluza, która świetnie wygląda do spodni z wysokim stanem. No jak wiecie, ja mam teraz na sobie troszeczkę niższy stan, więc no będzie widać kawałek brzucha. Nie wiem, no jakbym miała może czerwoną bluzkę pod spodem, to by było lepsze, ale nie taki jest zamysł tej bluzy, wysoki stan zdecydowanie. Naprawdę fajnie wygląda, jest mega komfortowa, ma duży kaptur. To jest druga bluza Levisa, którą kupiłam w ciągu miesiąca.
Po wielu latach nie kupowania rzeczy tej marki, a pierwszą kupiłam w Hamburgu i ona też jest krótka, taka szara, z brokatowym napisem i przynajmniej raz w tygodniu ostatnio noszę, także no wynoszę ten ciuch. I tak, no spoko jest. Napiszcie na dole, jak wam się podoba, może wam się jeszcze pokażę bez okularów. No jest mega, mega twarzowa właśnie i komfortowa. Właśnie, niech ci kura jajem trzaśnie. Dobra, przesunę się, żebyście mogli zobaczyć uroczo śpiącego Luiska w tle. I kolejna rzecz, to jest body z takiego materiału, jakby był to strój kąpielowy, no ale jest na dole tak zapinane, więc no chyba bym nie nosiła tego jako strój. I kupiłam to z myślą o festiwalach, które w tym roku mają miejsce. Wybieram się w tym roku na Audio River i na Wisła Ujście. No i takie body do jeansów z wyższym stanem, czy nawet z niższym, to też może fajnie wyglądać. To będzie coś, co będzie trendowe i wygodne i będzie fajnie wyglądać. I cena ze 109 na 29,90 świetna. Także już Wam to przymierzę. I tak to wygląda. Mega dziwny ciuch, który właśnie na różnego rodzaju festiwale sprawdzi się moim zdaniem rewelacyjnie. No i można też zaszaleć i wskoczyć do wody ewentualnie. <laughs> Nie, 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 mam nadzieję, że nic takiego się nie wydarzy. Nie jestem aż takim hardcorem, a może jestem. No nie wiem, nie wiem, pożyjemy, zobaczymy. Ale no nie wiem, napiszcie na dole, co sądzicie. Moim zdaniem ekstra to wygląda. Nawet mogłabym wystylizować to przy jakimś, nie wiem, weekendowym wyjściu. Spodnie z wysokim stanem, jakaś fajna bluza rozpięta, albo nawet marynarka. Tutaj mamy nazwę marki z przodu, fajny dekolt, nie jest jakiś taki ogromny. No moim zdaniem spoko to wygląda i ten materiał jest taki bardzo uciągliwy, więc też ładnie opina sylwetkę. Historia tych zakupów powinna zostać zakończona, bo z tymi rzeczami poszliśmy do kasy, ale świetna laska przy kasie, w ogóle tak świetna laska, powinna dostać nagrodę za sprzedawcę roku. Powiedziała nam, a raczej zapytała, czy widzieliśmy body z długim rękawem, które wiszą gdzieś tam, i pokazała mi swoją koleżankę z pracy, która takie body ma na sobie. I ja tak patrzę i mówię, OMG, chcę to! Boskie, po prostu boskie. No i tak, trzeba było tam pójść, wrócić do przymierzalni i kupiłam dwa body bawełniane. Po prostu za tak świetne pieniądze. Ja wiem, że ja to body po prostu wynoszę, będę to nosić, aż mi wypłowieje, nie wiem, co z tym się stanie. Zwykłe czarne body z długim rękawem, które pasuje do wszystkiego i pod marynarkę, i jak są takie mega zimne dni, to pod sweter, potem tylko sweter sobie zdejmujemy. I ono było przecenione ze 129 na 29. Jedno jest czarne i drugie jest w prążek i tutaj z czerwonym logo z przodu, bardzo dyskretnym. No bawełna jest po prostu fenomenalnej jakości.
Jak to w ogóle leży, już to mierzę i Wam się pokazuję. Jest totalnie niewzruszony przymierzaniem i tym filmem. Zobaczcie, cały czas śpi i chrapie co chwilę, więc możecie to słyszeć. W każdym razie bawełna sztos, to jest tak przyjemne do skóry, bardzo seksowny dekolt, który również, zobaczcie, pięknie odsłania plecy. No i właśnie jak zobaczyłam laskę w tym body z tymi odsłoniętymi plecami i wyobraziłam sobie mój tatuaż na plecach, który tak dyskretnie się wyłoni spod tej bluzki, no to zapragnęłam ją zakupić. Szczególnie, że to jest taka rzecz, którą wiem, że wynoszę, bo ja bardzo lubię takie proste rzeczy, właśnie przyjemna bawełna, ponadczasowy krój tak naprawdę, długi rękaw, to jest naprawdę cieplutkie na takie, nawet teraz takie dni, kiedy mamy tam, wiecie, szóstkę na plusie, to śmiało można nosić. No i bardzo ładnie to się tutaj układa, przez to, że to nie jest bluzka, tylko body, możemy to wpuścić do spodni, zarzucić na to marynarkę, sweter, bluzę, tak naprawdę cokolwiek i uzyskać różne stylizacje, czy bardziej sportowe, czy casualowe, czy nawet pójść trochę bardziej w stronę eleganckich, z tym czarnym to szczególnie będzie możliwe, więc no to jest po prostu hit mój tych zakupów. Luisek. Już wszyscy wiedzą, że ty śpisz. Nie musisz się tak tu lansować. <laughs> I czarne body wygląda tak. Tutaj mamy logo w kolorze białym czy srebrnym? Białym, tam było czerwone. Na tych paskach fajnie to wyglądało. No i tutaj też te plecki odkryte. Luisek przyszedł na pieszczotę, więc no naprawdę petarda. Jestem zachwycona tymi zakupami i też zobaczcie, fajne są długie rękawy, można sobie ściągnąć, jak jest tam chłodniej. <laughs> Jestem ciekawa, czy tak robicie, bo mi się zdarza, szczególnie zimą i potem mam swetry takie powyciągane i nie lubię zimą nosić takich rękawów 3/4. Wiosna, jesień uwielbiam, bo to mega fajnie wygląda, ale zimą za bardzo, za bardzo marznę. I teraz zobaczmy te spodnie, które kupiła mi kumpela. Kochana, pozdrawiam Cię i dziękuję, że o mnie pomyślałaś. To są spodnie z Zary, rozmiar M, zwykłe, czarne, tak naprawdę nic tutaj nie ma nadzwyczajnego. I takie, no można powiedzieć, że eleganckie i one były na promce za 39 zeta. Więc jak to usłyszałam, żal było nie brać. Także teraz zobaczymy, czy są dobre, czy będę musiała je komuś sprezentować. Teraz to ja mam dopiero sylwetkę wymodelowaną, ale widać, że ta góra jest mniej czarna niż dół. Zawartość cukru w cukrze jest <laughs> mniejsza. Kto wie, z jakiego to filmu. Spodnie są po prostu idealne, mega wysoki stan, bardzo obcisłe w talii, więc robią piękną sylwetkę, mają kieszonki. Ojej.
Luisek, jak zwykle skradłeś mój film. No i taka długość 7/8, więc naprawdę ekstra będzie wyglądać i do botków, i do czółenek, jak już w końcu będzie cieplej i czekam na to po prostu jak na zbawienie. Ekstra fajny materiał, wygodne kieszenie na różne sytuacje zawodowe czy jakieś wyjścia w eleganckie miejsca będą jak najbardziej fajne. Pokażę wam jeszcze dwie rzeczy, które dostałam po prostu od koleżanki, tak jak wam mówiłam. Jedna to jest marynarka. Trochę w moim stylu, a trochę nie. Bo tak, to co mi się podoba w niej, to jest kolor. Te guziki są obłędne, ale ta stójka z taką jakby falbanką nie do końca do mnie przemawia. Firma to... Proszę przeczytać sobie, bo ja nie wiem, jak to się czyta. Więc zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Trochę jest za szerokie na mnie w ramionach. Nie, chyba nie. Chyba nie będziemy przyjaciółmi i nie będziemy się częściej widywać. Nie, źle się w tym czuję. To ma w ogóle, a myślałam w ogóle, że to będzie za małe, bo wydaje się dość małe. Ma trochę za duże rękawy, no ogólnie jest za duże. Ale ta falbaniasta obramówka wygląda ładnie przy buzi. Co myślicie? Także nie wiem, albo jej to oddam, albo to przekażę dalej. No na mnie jest za duże, ale gdyby było w moim rozmiarze, to myślę, że kilka razy bym mogła spokojnie sobie założyć i przekazać dalej. Materiał jest w ogóle obłędny. No ale niestety nie dla psa kiełbasa. I lewisy, które moja kumpela, 501 kultowe, moja kumpela kupiła je w lumpie i stwierdziła, że na nią jednak są za duże. Bardzo piękny kolor, ona już je tutaj od razu podwinęła, więc <laughs> wszystko jest gotowe, nic tylko mierzyć. No kolor jest bardzo unikatowy, taka złamana biel, więc fajny zestaw nam się tutaj zrobił. Ta czarna bluzka z białym logo i białe spodnie, ale one są tak na mnie obcisłe, że mam wrażenie, że zaraz eksploduje. No 501 mają bardzo specyficzny model, szeroka nogawka, która optycznie może trochę poszerzyć udo. Gdybym była szczuplejsza, to one by leżały zdecydowanie lepiej. Więc myślę, że jest szansa, że na wiosnę <laughs> będzie lepiej. Widziałam przed chwilą swój tył w lustrze i mam wrażenie, że moje pośladki wyglądają, jakby miały zaraz wybuchnąć i że są w ogóle ogromne. Ale może to jest tylko moje wrażenie? Moglibyście napisać mi na dole. Oczywiście w miły sposób. <laughs> Co myślicie?
O tym, jak one leżą. One w ogóle nie mają żadnego stretchu, więc wiecie, to jest taki sztywny jeans, bardzo trudny do noszenia dla pewnych sylwetek, takich jak moje, gdzie jednak ja lubię mieć stretch, no bo tutaj mam czym jakby wypchać <laughs> wszystkie spodnie. Idę na chwilę do lustra. No są trochę przymałe. No ale słuchajcie, po pierwsze jest zima i trochę więcej jem. Po drugie, mam te dni, kiedy jestem trochę opuchnięta, więc nie przekreślam tych spodni. Jest dla nich jeszcze szansa. Najważniejsze, że się w ogóle zapięłam, bo jakbym się nie zapięła, to byłby przypał. One w ogóle mają napisane, że to jest rozmiar 32. Ja mam zazwyczaj 29, czasami mniejszy, zależy jaki fason. No ale też od Levisy kupowałam 29, więc one chyba są skurczone, no pewnie są wiekowe, ale pamiętam te czasy, jak moja starsza siostra miała 501 i takiej mega zazdrościłam. I w sumie nigdy nie miałam tego... Jezu, Luisku! Nigdy nie miałam tego modelu. Nawet po siostrze nie dostałam, ale kiedyś dostawałam ubrania po siostrze, a potem jak byłyśmy starsze, to ona podbierała moje ubrania. Widzicie, jak to wszystko się w życiu obraca. Piękne są te spodnie i one będą mnie motywować, <laughs> żeby się troszkę zredukować do wiosny, żebym mogła sobie je nosić. No bo nawet mówię, z tym body ekstra to wygląda. No i ta prosta nogawka jest fajna, podoba mi się, trendowa. Do dużych sneakersów będą wyglądać bardzo, bardzo ładnie. Także zobaczycie na wiosnę, czy udało mi się trochę <laughs> dopasować sylwetkę do tych spodni, czy je noszę, czy też nie. Także moi kochani, to wszystko, co kupiłam, tak jak wam mówiłam, tych rzeczy nie ma dużo, ja nie robię wielkich zakupów już od dawna. Nagrywam dość często haule, ale pokazuję wam po kilka rzeczy. Na bieżąco sprzątam garderobę, przekazuję rzeczy, których nie noszę, czy się wymieniam z koleżankami, czy takie bardziej zniszczone daję ludziom, którym się po prostu przydadzą do pracy albo coś. Więc tak, dajcie znać, co najbardziej wam się podobało, na co sami mielibyście ochotę z moich zakupów. Jakbym mogła cofnąć czas, to kupiłabym więcej tych body, ale w sumie chyba nawet nie było więcej kolorów, tylko były te. I cóż, dzięki, że oglądaliście i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!
Falling for you.